Siedzimy sobie w ciągniku Steyr i powiem wam tak szczerze, że to jest, proszę państwa, nie dla mnie. Za dużo pokręteł. Ja tu mam tylko podnoszenie, opuszczanie w mido. Nie?
Co?
Za dużo pokręteł.
No trochę.
Tu jest, nie podoba mi się tu. Tutaj jest i tu, proszę państwa, proszę zobaczyć, tu mi coś pyka cały czas. To mi się nie podoba. I tu, proszę bardzo, niech mi ktoś tu jedynkę wrzuci. Bo ja tu na przykład nie mogę wrzucić jedynki. Plus, jakiś minus.
Bo to ze sprzęgłem trzeba. <laughs>
Ja wiem, że ze sprzęt... Dobra, proszę bardzo. Wrzuć jedynkę. Jak jesteś taki mądry. Wrzuć jedynkę.
Naciśnij plusa i będzie jedynka.
No może. Nie, ale nie, nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się. Za dużo tej elektroniki. A tutaj co mamy? Tu mamy hamulec ręczny, no to, no to rozumiem. To jest to stopowanie womu chyba, czy jakoś tak.
Bo może to jest załączanie, nie wiem.
Albo i to jest załączanie, też nie wiem.
Albo regulacja obrotów.
WOM?
No.
Nie, to jest... Aha, no ta, pięćset czterdzieści tysięcy jest.
To ja tak dobrze nie widzę, a wiem lepiej.
No.
<laughs>
To co? Aha. Pasy. Tutaj też coś pyka. Gazik, gaz mi się podoba nawet. A, i tu mamy też do biegów. Nie, nie podoba mi się. Ale to proszę, wiecie. Nie dlatego, że to nie Ursus. Nie no dobra. Dlatego, że to nie Ursus. To jest ten Steyr z zewnątrz. Na zewnątrz tak się prezentuje. Jak wrażenia?
Siedzi się wygodnie.
Wygodnie. No siedzi to się wygodnie, to fakt.
Ciekawe, jakby to w pracy szło.
No i proszę bardzo, jak jesteś taki mądry, to tłumacz.
Tutaj mamy przełożenia biegów, gaz ręczny, sterowanie E H R, sterowanie tylnymi wyjściami, załączanie,
No to i ja. No. Ty, ty, ty. Sterowanie H R to i ja wiem.
załączanie W O M, yy, W O M, W O M zależny, niezależny, yy, dalsze sterowanie E H R, przedni napęd, blokada mostu napędowego przedniego, nie, zaraz co ja mówię, blokada tylnego albo przedniego, jakieś, wyjś-, jakieś wyjścia.
No. A? Nie no, tylnego chyba. No. No tutaj to już mówiłem.
W O M mówi, mówiłeś, hamulec ręczny.
Dobra, a teraz wrzuć mi jedynkę.
No tak, tak to i ja sobie mogę, wiesz?
Byle.
Nie, ale tak na poważnie, proszę Państwa, to sam ciągnik jest solidnie wykonany.
Jest fajny, masywny.
No, nie to, że tam komentuję, bo to nie Ursus, jak mi każdy to zarzuca.
Faj- Fajnie wygląda, tutaj jest położenie kierownicy, to na pewno jeszcze można regulować, ale nie chcę nic ruszać, żebym nie popsuł.
No. Ja bym poruszył. A to jest co?
Ja nie chcę.
A to co to jest?
To rewers.
No i to tu rewers, i tu rewers?
Możesz sterować se z pilota albo z tego.
Aha.
Z joysticka znaczy się.
No dobra.
Multifunkcyjny. W sumie,
A w środku byli. Idziemy na tył pokazać.
w sumie ciekawe.
Na tyle jest tak.
Haki kategorii drugiej. Szału nie ma.
C B M. A gdzie jest zaczep?
Tak.
A. Wyjścia, ale wyjścia są fajnie zrobione, nie tak obok siebie.
No.
Pneumatyka.
Była obudowa.
No a to co jest? To jest filterek czego?
Filtr hydrauliczny chyba wstawić. Albo nie, czekaj.
Też...
To jest od pneumatyki osuszać.
Aha. A rodzaj transmisji?
Nie wiem.
Ja obstawiam Z F.
To jakiś wymysł jest.
A ten wałek czemu taki biały?
Nasmalowany.
A. Dobra.
Albo nie rdzewiał.
Dobra, lecimy dalej. Mamy pięćdziesiątkę. I tutaj to już trochę wąsko jak na sadownika. Ale nie jest źle. Biegi dwanaście na dwanaście. L, A, C, R. Jedynka, dwójka, trójka, czwórka. No i tu już na cztery, żeśmy to oglądali. To nie jest źle. Co powiesz?
Co mogę powiedzieć? No nie podobają mi się jedynie te dwie dźwignie.
No tak, to mi to masz rację, to się nie podoba. Bo tutaj jednak noga zahacza o to.
Tak to... Tak to reszta jest fajnie umiejscowiona, fajnie jest zrobione.
No.
Jakość plastików też jest nawet dość przyzwoita.
No, tutaj ta deska jak, to jest jak, jak te nowe. Klima.
Rozdzielacz hydrauliczny.
O, ciekawe na tą, na kulę.
Kula.
Ja, gdzie tu jest? A. Tutaj mamy regulację podnośnika. Ciemno tu strasznie.
Trochę.
Ale rewersik jest. Z użyciem sprzęgła.
Silnik Perkins.
No Perkins to wszystko jest. Ale wiesz co, ten tył mi się podoba. Jak na sadownika oczywiście.
Jak na taki ciągnik o takim dźwigu tam tona dwieście, to jest to naprawdę masywne.
No. Ale oblegany jest ten Ursus najbardziej ze wszystkich.
No.
Dopchać się do niego, ale przód ma, ładny ma przód. Przodzik ma taki śmieszny.
Taka maska duża.
No. I opcjonalnie ten przedni podnośnik. Tutaj wyjścia są. Przewody wydechowe dolne.
Fajne jest, bo kabina nie będzie siedziała, zjeżdżała. Daleko jest od kabiny zrobione.
Ale w zimę to by się ogrzewanie akurat przydało.
To jest na pewno ogrzewanie.
No jest, jest, śmieję się. Ładnie jest. Ale patrz.
Patrz, mówiłeś o ogrzewaniu, a tu idą przewody od ogrzewania.
No właśnie.
Tu. Wchodzą w kabinę w słupek, idą na górę.
Poza tym, no, tą dźwignią oceniam ten traktor na naprawdę dobrą notę.
Można by go polecić, bo no gdyby poprawili delikatnie.
Autoryzowany dealer Grójec.